Ja postaram się komentować to, co się tutaj dzieje. Był to sygnał znany wszystkim myśliwym, leśnikom. Zbiórka, sygnał na zbiórkę. Tym sygnałem zapraszamy wszystkich Państwa tutaj, bo tutaj y, króciutko się coś zadzieje.
Szefie,
Zaraz o tym opowiem, ale zanim opowiem o szczegółach, powitanie, uroczysty sygnał, którym myśliwi, leśnicy, trębacze myśliwscy witają się przy wszelkich okazjach.
kamery są.
Dzisiaj wielkie święto. Świdnica staje się, można powiedzieć, stolicą Dolnego Śląska, ponieważ konkurs, który odbywa się dzisiaj, dwudziesty drugi konkurs trębaczy myśliwskich Sudeckiej Krainy Łowieckiej o Kryształowy Róg, jest eliminacjami wojewódzkimi do przyszłorocznego ogólnopolskiego konkursu o y, Róg Wojskiego. Tak więc cieszmy się tym świętem. To święto łączy nam się doskonale ze stuleciem Lasów Państwowych. Dlatego bardzo serdecznie witam na naszej uroczystości nadleśniczego Nadleśnictwa Świdnica Jerzego Zemlika, który jest z nami.
Bardzo, bardzo się cieszymy. Głównym organizatorem konkursu jest Zarząd Okręgowy Polskiego Związku Łowieckiego w Wałbrzychu. Głównym współorganizatorem jest oczywiście Nadleśnictwo Świdnica. Postaramy się o takie punkty, które podkreślą troszeczkę to święto stulecia, wielkie święto Lasów Państwowych na uroczystej gali kończącej konkurs. O uroczyste otwarcie poproszę przewodniczącego Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Łowieckiego w Wałbrzychu, łowczego okręgowego, pana Piotra Gąsiora.
Witam wszystkich i dwudziesty drugi konkurs trębaczy myśliwskich o Kryształowy Róg uważam za otwarty. Życzę wszystkim zmagań, które wyłonią najlepszego trębacza, tak można powiedzieć, dokładnie, i satysfakcji przede wszystkim z tej udziału w tej imprezie i myślę, że będziemy też w przyszłym roku tą imprezę kontynuować z jeszcze większym jakby splendorem, także czekamy na wyniki i życzę owocnych zmagań. Dziękuję.
I proszę Państwa, rozpoczynamy konkurs. Zagrzewamy się w tej chwili do walki sygnałem, który, nie ukrywam, wszyscy lubią, zarówno myśliwi, jak i sygnaliści. Apel na łowy, no bo spróbujemy złowić co cenniejsze trofea, oczywiście.
Teletop Sudety.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękujemy za akcję. <laughs> Dziękujemy. Proszę bardzo. Mają panie gdzie posadzić?
Można? Witamy serdecznie Nadleśnictwo Jugów na Świdnickim Rynku. Widzę, że rozdajecie dzisiaj drzewka lipy. Jakim drzewem jest lipa?
Lipa jest drzewem przede wszystkim miododajnym, czyli uwielbiają je pszczoły. Przepięknie pachnie, służy też dla nas. Możemy zbierać kwiatki, suszyć i pić przepyszną herbatę zimą.
Mhm. E, właśnie zimą, ale jest tak, że dane miejsca są dedykowane temu drzewu, czy obojętnie gdzie lipę posadzimy, tam ona rosnąć będzie?
Nie jest drzewem jakoś bardzo wymagającym. Raczej każde miejsce będzie jej odpowiadało.
A jak długo żyje?
Ale słońce uwielbia. No tak jak to jest prawdziwe drzewo, także żyje naprawdę, jest długowieczne, o tak powiem.
A jeśli weźmiemy taką sadzonkę dzisiaj od was i zechcemy ją posadzić, to ile miejsca należy jej przeznaczyć?
No i tak w okolicach co najmniej pięciu metrów promienia. Ona się wtedy będzie swobodnie czuła, będzie się rozrastała pięknie i będzie fajnie rosła.
Dziękuję.
Ostatnio uratowałam jednego ptaszka, bo był taki mały, leżał w trawie, daliśmy go do, właśnie, bo mieliśmy tam taki karmnik, ale mama nawet po niego nie przyleciała, a on mu... Bo było, jest wesołe miasteczko na Zawiszowie, to mieliśmy jechać, ale nie było. I my patrzymy, ja patrzę przynajmniej, i widzimy małego ptaszka. Mu dopiero co piórka rosły. To podnieśliśmy go delikatnie i daliśmy do karmnika. A i poczekaliśmy tam chwilę, nie no, z, jakoś o piętnastej go tam daliśmy i o osiemnastej zobaczyliśmy, że mama nawet po niego nie przyleciała, a on prawie umierał, powiedzmy. To wzięliśmy go do domu, ja miałam taki akurat kartonik, dałam tam starą bluzkę i dałam właśnie yy, go. I chciałam go wodą chociaż dać, ale nie mieliśmy strzykawki, to powiedziałam, żeby mama zadzwoniła na straż miejską, bo na internecie zobaczyłam, że yy, żeby dzwonić po prostu. To ten, to mama zadzwoniła za, schroni- tam do schroniska chyba tam, z tego co słyszałam, i później pan taki przyjechał, zabrał tego ptaszka, jeszcze do tego i mam nadzieję, że przeżył.
Nadleśnictwo Świdnica prezentuje dzisiaj e, takie przedmioty edukacyjne, płazy, gady i nie tylko. Proszę o tym opowiedzieć.
No mamy tutaj właśnie gatunki u nas rodzime, występujące w naszym środowisku. Możemy między innymi spotkać ropuchy, możemy spotkać również y, żaby. To są gatunki tutaj najbardziej spotykane, no to mamy ropuchy szare, mamy również żaby.
To jest żaba?
Y, ma, tutaj mamy żaby, tak, tutaj mamy podzielone. I spośród żab mamy żaby trawne, żaby jeziorne. Tu mamy ciekawostkę, żabę moczarową. Tu mamy samca, który się przebarwia w okresie godowym na taki kolor niebieski właśnie. To jest taka ciekawostka, bardzo chętnie ludzie odchodzą do tego eksponatu, żeby właśnie zapoznać się z tym, w jaki sposób, jak to do tego doszło, że on jest w takim właśnie kolorze.
Naprawdę miło zobaczyć na, w centrum Świdnicy na rynku zielone mundury leśników i różnych przyjaciół lasu.
Mam nadzieję, że do centrum Świdnicy i do naszego rynku wrócą zielone mundury, chociażby wróci Święto Dzika. No, chciałbym, by tak było.
Dzisiaj fajna impreza, bo to sygnaliści i myśliwcy, choć teraz się mówi trębacze, odchodzimy od słowa sygnaliści, e, przeszli pewną konkurencję do konkursu i to fajnie, że gościmy taką dużą imprezę.
Bardzo dobrze. Chyba od czterech lat ta impreza zagościła już do Świdnicy. Wcześniej ona odbywała się w Lądku Zdroju. Jest to już dwudziesta druga edycja konkursu trębaczy. Faktycznie ma pani redaktor rację. Nie nazywa się to sygnaliści. Chociaż ja uważam, że nie mamy co się wypierać kultury i historii naszego kraju. Łowiectwo, myślistwo, lasy to jest historia Polski, historia Europy i nie mamy się czego wstydzić.
Raz, dwa, trzy. Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie.
Dziękuję, bo już koncert.
Za chwilę e, przedsmak muzyka myśliwska w wykonaniu zespołu Odgłosy Knieni. Gdzie źródła Odry, Bobru, Nysy to hymn Sudeckiej Krainy Łowieckiej. Zapraszamy do jego wysłuchania.
Gdzie źródła Odry, Bobru, Nysy, gdzie szczyty karkonoskich gór, gdzie bór świerkowy tonie w ciszy, gdzie śpiewa łowców zgodny chór. To kraj uroczy, kraina radości mej, łowieckich wzruszeń, przygód w kniejach jej. Kraj pełen zwierza, przystań łowiecka, kraina sudecka. To kraj uroczy, kraina radości mej, łowieckich wzruszeń, przygód w kniejach jej. Kraj pełen zwierza, przystań łowiecka, kraina sudecka. Gdzie muflon, jeleń, dzik i sarna pomyka pośród górskich hal, gdzie róg myśliwski leśne arie gra łowcy echem pośród skał. To kraj uroczy, kraina radości mej, łowieckich wzruszeń, przygód w kniejach jej. Kraj pełen zwierza, przystań łowiecka, kraina sudecka. To kraj uroczy, kraina radości mej, łowieckich wzruszeń, przygód kniei wiej. Kraj pełen zwierza, przystań łowiecka, kraina sudecka.
O, kamerzysta. Na jakiej stacji pan filmuje?
Dla telewizji.
Dla telewizji.
I Uważam ten y, konkurs za zamknięty. Dziękuję.
No, sympatyczny dzień, piękny, słoneczny. Rynek świdnicki zazielenił się nie tylko drzewami, ale także mundurami leśników i myśliwych. Myślę, że jako gospodarz tego wydarzenia, choć nie główny organizator, jest pan zadowolony z tego dnia.
Idź tam, gdzie słyszysz śpiew, tam ludzie piękne serca mają. Ja bardzo się cieszę, że tu w centrum miasta mogliśmy pokazać, że łowiectwo i leśnictwo to są dwie rzeczy ze sobą związane od dziesiątek, od setek lat, że poprzez kształtowanie tej kultury, której elementem jest również sztuka muzyczna, mogliśmy to pokazać Państwu. Cieszymy się, radujemy się. Yy, Radość rozkwita razem z tymi pięknymi tutaj drzewami na rynku. Mamy nadzieję, że to wydarzenie będzie kolejnym etapem wspaniałej drogi doświadczeń, wrażeń artystycznych, które odbędą się w latach następnych. Tego sobie, wszystkim uczestnikom i publiczności, która tak oklaskiwała naszych wspaniałych trębaczy, sygnalistów, życzę. Dzisiejsze spotkanie odbyło się w formule konkursu, ale dzisiaj ci, którzy zagrali, wszyscy są zwycięzcami. Bardzo im gratuluję i bardzo się cieszę.
Impreza ta odbywa się w sto lat istnienia Lasów Państwowych. Czy w kolejnych miesiącach pan jako nadleśniczy Nadleśnictwa Świdnica planuje wydarzenia w ramach?
Pani redaktor, chciałbym zauważyć jeszcze jedną rzecz, że w lasach Nadleśnictwa Świdnica w tym momencie, kiedy mieliśmy do czynienia z tym pięknym wydarzeniem artystycznym, wzniosłym, odbywały się równolegle różne inne imprezy. Może nie o takim charakterze artystycznym, ale sportowym, rekreacyjnym. Mieliśmy wyścigi rowerowe, to się dzieje. Mamy mnóstwo osób, które odwiedza nasze lasy, zwiedza nasze góry. Pogoda temu sprzyja, okoliczności przyrody również. Uważam, że jest to jeden z najpiękniejszych etapów w lesie, kiedy wszystko budzi się do życia i charakteryzuje się tą piękną, czystą zielenią, miękką i delikatną, taka, która sprzyja temu, że wszyscy tak wspaniale się w tym lesie czujemy.
Nadleśniczne, nadleśniczego poety jeszcze nie mieliśmy.
No to otwieramy nowy etap w historii Nadleśnictwa Świdnica. No i myślę, że to jest kwestia osobowościowa każdego z nas. Jestem człowiekiem wrażliwym na piękno, w różny sposób wyrażone i bardzo się cieszę, że my, myśliwi i leśnicy, pokazujemy, że wpływamy w sposób piękny na kształtowanie przyrody.
której zwieńczeniem była dzisiejsza uroczystość. Mogliśmy pokazać, że nie tylko pracujemy, ale też coś tworzymy dla innych, bo to, co nas charakteryzuje, to jest historia, piękna historia i będziemy ją kultywować.
Daszbur, dzisiaj nie będzie trudnych pytań.
Tradycja. <laughs> Dziękuję pani redaktor. Trudnych pytań nie mamy. Nie czuję się, żebym był osobą, która się boi trudnych pytań. Uwzględniając to, jak my leśnicy jesteśmy postrzegani, ja się bardzo cieszę i oczekuję tych trudnych pytań. Mam nadzieję, że będzie okazja na te pytania odpowiadać w lesie, tam gdzie można będzie pokazać, zobrazować pracę leśników, bo tylko w taki sposób możemy dotrzeć do świadomości osób, pokazując naszą pracę poprzez te efekty, którymi chcemy się pochwalić i które możemy pokazać. Także zapraszamy do lasu.
I ja. Dziękuję.
Jak miły ten czas, gdy las wabi nas, Sylwanem na łów wyrusza kto z dróg. Każdy z nas to zna, co w duszy nam gra. Dźwięczny rogu ton i psiej sfory gon. To nas, to nas, to nas przyzywa szumem las, myśliwski my stan, a Hubert nasz pan. Hej, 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 to kniej, to kniej, to kniej, Sylwanem na łów. Niech rusza kto z dróg. Hej, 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 to kniej, to kniej. Na kniej ten zew, rozgrzewa się krew, więc stawajmy wraz, odprawy już czas. Leśnych elfów chór, od morza do gór, pieśń kniej nam gra, moc wrażeń nam da. Niech wletni Pana głos szczęśliwy da nam los na dobry ten czas. Niech darzy nam las. Hej, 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 to kniej, to kniej, to kniej, Sylwanem na łów. Wyrusza kto z dróg. Hej, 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 hej. Do kniej, do kniej. Do kniej.